Dzisiaj jesteśmy koniami! Ja jestem Adrian Clarson oczywiście, a tak naprawdę nie będziemy dzisiaj końmi. Będziemy tylko je chyba dzisiaj ujarzmiać, ale w sumie nie jestem pewien. Speedrun wstęp, wiecie, lajki, komentarze, wiecie jak to jest. Scary Teacher. Na pełnej. I tę sprawę lecimy, wow! Ale dawno babci nie było, wam powiem.
You're a beauty.
Ale piękny koń!
Ooh, no! The heck is wrong with this?
<laughs> Nie musiałem nic robić, babcia sama spadła.
Uh, dear, not like that. You gotta do it this way.
Of course! I know that.
Zaplutek się zna na jeżdżeniu na koniach? A co on, jakiś zawodowiec? Dobra. O, trzeba wyprostować, wiecie, głowę tutaj. Strzelić nią pięć razy. Podwinąć rękawy, których nie mam. I lecimy na pełnej.
I'm definitely the best chef in the world.
Otwieramy bramę jak, jak psychole. Dobra, co musimy ro- jakieś, jakieś tam, nie wiem, jakieś konie w ogóle, babciu. Słuchajcie, nieważne co robicie, nie wiecie co macie robić, bierzcie drabinę, no generalnie, no co ja wam mogę mówić. To już chyba powinien każdy z was wiedzieć, prawda, na tym kanale. Ja, babciu, słuchaj, słyszałem, że jakieś zabawy tu robiłaś tutaj gdzieś. No tutaj są jakieś drewna, o. O, ich nie było tutaj. Halo, halo, drewno. O. O, mrówki. Mrówki. O! I podwójny dzień. Zabiły mnie mrówki na pierwszych, kurczę, nie wiem, minucie filmiku? No bo generalnie tego, udajemy, że tego nie było generalnie. Wcale nie zabiły mnie jakieś tam randomowe mrówki. To się nie wydarzyło, to nieprawda, widzowie. O, witam Werka, co tam? Dobrze ci się leży, widzę w szopie dzisiaj. Dobra, pójdę tylko do mrówek i wiecie, pokażę, że mam, że dominuję nad nimi tutaj i że o, macie, widzę mrówki, tak, dobrze.
Everyone must be so jealous.
I musimy jakieś, nie wiem, jakiś słoik pewnie znaleźć, czy jakąś, nie wiem, jakąś miskę, żeby je złapać. Dobra, dobra. Wydaje się proste zadanie. Pewnie w kuchni coś w sumie jest. Na sto pro, nie? Na sto pro jest coś w kuchni. Otwieraj pani okna, pani babcio kartoflanko. O, co to? Cukier dla nich. O, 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 o. dwieście I Q. Halo, cukier. Halo? Halo, cukrze, co jest z tobą nie tak dzisiaj? Przychodzę po takiej... O, tak, o, to to jest. O, dobra, dobra. Dobra, cukier teraz do tego. O.
O, i pewnie będę mógł mrówki zgarnąć. Mrówki to... Czemu? Ej, butelkę muszę podnieść, halo. Bierz, dawaj mi butelkę, misiaku. No. Dobra, bierzemy mrówki. To może być szybki poziom, wam powiem. To może być poziom speedrun normalnie. Tylko nawet nie wiem, gdzie jest koń w sumie. Więc... Nie, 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 nie wiem, co mi tu daje. Mogę teraz położyć to normalnie? O, dobra. Pff, ale dali muzyczkę, jak mrówy wchodzą, dobra. A, i musimy jej włożyć do butów jeździeckich. Dobra, dobra, czaję bazę, czaję bazę. Czy to będzie, uwaga moi widzowie, speedrun? Wydaje mi się, że jak teraz buty znajdę, to to będzie tyle już chyba, nie? Czy to będzie ten lega... Eee! Nie! Nie, babciu! Nie, jeszcze nie!
I will punish you, you little rascal!
Ja chciałem szybko przejść level! Chciałem szybko przejść poziom, żeby jeszcze jeden zrobić. A ty mi psujesz tą zabawę. Przez ciebie widzowie tylko jeden odcinek krótki będą mieli zamiast jednego długiego. <laughs> Haha! Ale beka! O! Dobra, zawsze są fioletowe buty, prawda? Bo ona, wiecie, fioletowy lubi bardzo, nie? Czy teraz będą szare? E, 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 e. Dobra, fioletowe chyba, fioletowe, obstałem fioletowe, no. Dobra, i muszę uciekać. I uciekamy, kurczę, uciekamy bombę generalnie, no, zawijamy bagietę do domu. Mogłem postawić w sobie tam trapa jeszcze pod nogi jej dosłownie, żeby se wpadła dla jej. Mogłem, mogłem, ale nie jestem takim zwyrolem. Uczcie się ode mnie, dokładnie. Aż takim zwyrodnialcem nie jestem. Jak tam, babciu, ci się powodzi? Zasuwasz? O, mo można tu wejść na poręcz w ogóle? O, nawet nie wiedziałem. Myślałem, że nie można było nigdy. O, ale to już nie mogę. O, no i co? Zarąbała koniowi. A! Biedny dziadek Zaplutek musiał zapłacić cenę. No to co ja, drodzy widzowie, was tutaj nie będę oszukiwał, nie? No lecimy z kolejnym odcinkiem, no nie zostawię was tutaj, wiecie, z pięciu minutami, nie tylko.
Skills.
Będziemy się uczać rzucić włócznią.
Oh, can I try? Can I try?
Hmm. Let's see what you got.
Nie dało nawet spróbować Zaplutkowi, żeby rzucił sobie raz? A, musimy mu... Okej, dobra, musi on zarąbać, dobra. Musimy dzisiaj dziadka Zaplutka męczyć. Dzisiaj mamy takie duo generalnie. O! Dobra, dobra, dobra. Znowu się gdzieś na dworzu bawili, no jak zwykle generalnie. Oni zawsze się na dworzu bawią teraz. Mam wrażenie, że te poziomy zawsze się dzieją tutaj za domem teraz ostatnio, nie? Już wydaje mi się tutaj już jest, wiecie, jakaś sprawdzona metoda twórców, nie? On, on już zawsze tam tutaj ich wypuszcza. Dobra, co my tu mamy? Wielką tarczę, o! Alo, będziecie dzisiaj w drabinę rzucać.
O, przewróciłem. A czemu mogę to tak się przewrócić? I, po, i co, co mi to dało? I w ogóle drabinę mi zjadło, ej. Halo? Drabinę mi pożarło ją po prostu. Jak śmiecie w ogóle. Jak śmiecie mi to zrobić w ogóle? Ja nie wiem. Porwali mi drabinę po prostu. Eee, nie wiem, oszukani są ci ludzie. Dobra, o, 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 u, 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 pewnie muszę mu jakoś, wiecie, porysować okulary, nie? Muszę mu zrobić kakę na okulary jakąś dziwną, nie wiem. Jestem ptakiem i nasram mu na okulary. O! Co my tu mamy? Wazelina? Co, ja mam rozsmarować ją na okulary? Po co mi to? A, na włócznie pewnie, że mu się wyślizgnęła. Oj, tak, tak, ale nie, mogę tutaj, o. I co to ma dać? Co, co to miało zrobić mu? Co, co to miało w ogóle zrobić? Będzie miał rozsmarować, będę miał kakę na okularach, to dla niego będzie tragedia, no naprawdę, nie trafi przez to, na sto procent. Coś tutaj, coś mi tu śmierdzi, coś więcej trzeba znaleźć. O, witam, witam.
Wow. I'm really beautiful.
O, wow, babciu, wow. O, wow, I'm beautiful, yeah. Dobra, dobra, gdzie tutaj jest y, coś jeszcze? Wydaje mi się, że muszę włócznię znaleźć, bo muszę coś pewnie z włócznią zrobić, nie wiem. Pół ją połamać? Hard laptopie mogę cię użyć dzisiaj? Nie mogę? Hmm, o, petarda.
What should I wear to the masquerade party?
Czy to kreda jest? Nie! Rzuciłem tort.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
No. Ej, nie mogę tej kredy podnieść? Co to za skam jest? Ten tort w ogóle tu się zbagował. O Boże, ja nie wiem generalnie, ja nie wiem. O! Co to jest? Halo? O! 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 Co to jest? Boże, takie małe, że nie widzę. Co to jest? Mogę to jakoś, nie wiem... Rob... Co? Robi? Co? Czekaj, muszę to jeszcze raz rzucić. Jakoś inaczej musi upaść. O nie! O nie, gdzie to jest? Gdzie ja to rzuciłem? Nie! Ty no halo, gdzie to spadło? Nie mówcie, że jest gdzieś na suficie. Czy ja muszę serio wejść teraz na sufit? Żeby w ogóle udało mi się tutaj, nie wiem, przejść? No ja wam dam mi tutaj wyrzucać przedmiot, no ja nie wiem generalnie, jak, jak śmiecie mi takie coś robić. Jak śmiecie mnie tak oczerniać tutaj? Dobra, ta wazelinka tamte i te, te okulary to tam zostawię sobie na później. Wolę ten przedmiot najpierw wziąć, który był gdzieś tutaj. Tu była kreda, tu byłem na pewno. Eee, a gdzie było to, to, to coś tam? Coś, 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 coś śmiesznego? Gdzieś tam dalej muszę przejść, no jak zwykle, nie? Zacząłem się.
Halo, halo, gdzie ty byłeś, przedmiocie? O, tutaj, dobra. I co to jest? Dobra, mogę tutaj zobaczyć. Babciu, nie, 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 hej!
I will hang you by your tail, you rat!
No i powiem wam, czuję się oszukany, że tam babcia była od razu. Czuję się bardzo oszukany, naprawdę. Scam. Życiowy scam to był. Ja chciałem tylko przeczytać. Nie mogłem wstać tak szybko i uciec, bo byłem na kucaka, bo chciałem... Co to? Przeczytać, co to jest. Co to jest? White... Wheaten... A, wybielacz jakiś, tak? Co? Boże, znowu babciu, tu jesteś? No jak ty śmiesz mi tutaj przeszkadzać? Spokój się dzisiaj. Jesteś nie, naganne zachowanie masz. Naprawdę. No naprawdę, babciu, no tragedia, tragedia z tobą dzisiaj jest. Dobra, idziemy, idziemy tą, te oksy ogarnąć w sumie? Nie, może ja też to muszę na okulary tutaj, nie wiem, to wetrzeć wszystko dosłownie. Wszystko powcieram w te okulary, nie wiem, zrobię z nich kakę dosłownie. O, tutaj jeszcze jest ten, o, poproszę, dzień dobry. Dobra, babciu, ty tu jesteś teraz? O, oczywiście, oczywiście, że jak wyrzuciłem tort, to musisz teraz tu być, prawda? Nie możesz się oprzeć temu, nie? Poczekam, aż sobie wyjdziesz. Dzień dobry. Babciu, słyszałem, że wychodzisz właśnie. Nie mów mi, że będziesz gotować coś w piekarniku.
I'm definitely the best chef in the world.
Musisz teraz tam coś mieszać, babciu, no ten kubek, zostaw to. Wiem, że gorący kubek, serowa tutaj z grzankami jest bardzo dobra. Ale dzisiaj, dzisiaj nie, dzisiaj nie, dzisiaj, dzisiaj bez niej, dobra? Dobra, smarujemy tą, tą. I co, mogę tego użyć? O, one się ciemne zrobiły w ogóle od tego. Te oksy, ale... Nie mogę tego użyć. Hmm, coś mi tutaj... Coś nie tego, powiem wam, koledzy, coś nie tego. Gdzie jest moja włócznia? Wiem, że gdzieś tu się skrywa. Piwnica, to musi być piwnica, mi się wydaje, bo powiem wam, nigdzie, wszędzie tu już chyba nic nie ma. Coś musi być tutaj. Pokaż się. Pokaż się, włócznio. No nic nie ma. Z racji tego, że to jest drugi już tutaj odcinek, to sobie dzisiaj pomożemy.
I will make sure you'll never bother me again.
Użyjemy hinta, zobaczymy, co wy tu macie tutaj mi do powiedzenia, no. Powiedzcie mi. You need to paint... A, muszę to posma... A, muszę to pokolorować pewnie. Dobra, dobra, zapomniałem, że jeszcze ta jedna rzecz nowa jest. Przecież tam to z tyłu to gówno jest do wywrócenia. Pewnie muszę to pójść i wywrócić, dobra, dobra. Może nawet mi ten hint pomógł. Myślałem, że będzie tragiczny i będę musiał wszystkiego, wszystkich hintów po prostu naraz użyć. Może masz rację tutaj, hincie. I co, mogę to tutaj coś z tym zrobić? Coś? Halo? Nie? A!
Tutaj też nic nie ma? Co ja mam zrobić? Mam do kupienia może jakąś tutaj, nie wiem, farbę? Halo, jakaś farba? Paint. O, może mogę sobie użyć na przykład tego? Zobaczmy. Ciekawe, czy mogę tak ścitować. Jest, jestem bardzo ciekaw. Mogę tak sobie to wziąć, kliknąć i użyć? Nie no, generalnie porąbało mnie, dobra no. Nie tym razem, Adrian, nie tym razem. Nie tym razem! Niestety! O, zawsze chciałem spróbować tych, te osy rzucić. Mm. Dajcie, gdzie są rękawiczki? Gdzie są, wiem, że po, wtedy zrąbałem, bo użyłem tych ust, bo nie miałem rękawiczek, nie? Teraz trzeba kupić, o, trzeba mieć rękawiczki, o. Normalne rękawice mam, ale beka. I mam te pszczoły. I normalnie mogę je trzymać, mogę je, mogę je w babci rzucić? Halo, babciu, otwieraj! Otwieraj drzwi, idziemy do ciebie. Ja i moi koledzy pszczele. Ja i moje pszczo... żółte koledzy, o, żółci koledzy. Babciu, szykuj się, masz przesrane normalnie. Witam, witam. Tylko muszę trafić, muszę trafić. O! No jak to nic nie zrobiło? Żartujesz sobie? No łap! Powinno cię to za... Farbą? Aaaa! Ściana! Nic nie zrobiły te pszczoły, oszukały mnie! Oszukują mnie dzisiaj te zwierzęta. Dobra, powiem wam, misiaczki, ja już nie wiem, co to mam zrobić. Muszę namalować nowy, nowy cel, dobra, ale co dalej? Czerwony... Czerwoną farbę muszę znaleźć? Czerwoną farbę? Nigdy żadnej czerwonej farby nie znalazłem jeszcze. Hmm, bardzo, bardzo podejrzane generalnie. No na pewno wiemy, że to muszę zrobić. No to już sobie mogę pyknąć szybko, bo widziałem, że właśnie, że babcia wyszła stąd, dobra. Elo, babcia, nawet było cię przez chwilę tam widać, dobra. To mogę zrobić, boom, dobra. Yy, mogę pułapkę wziąć dla jaj, dobra. Idziemy po tamtą rzecz też śmieszną. Czyli jedną rzecz tam do pomalowania mam. Witam, witam babciu, jak się bawimy dzisiaj? Chciałabyś może pułapkę pod nogi? Łop, łop. Ej, nie wpadła w nią, no ej, no weź się, no. No babciu, no co ty? Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś nie paść w nią? No, no, no co ty, babciu, no weź, weź. Spokojnie, co? Zamykamy się tutaj. Zamykamy się tutaj, nie ma, nie ma. O, dobra, tu, o, o, no idealnie, dobra. Tutaj mamy jedną farbę. I co, jeszcze jakąś czerwoną muszę znaleźć? Żeby pewnie namalować tym głównie, pewnie najpierw czerwoną potrzeba, założę się. Nie mogłem pewnie pomalować, bo najpierw trzeba w czerwoną, a pewnie później tą drugą, nie? Na sto pro generalnie, na sto pro.
Właśnie to, to już tak dużo rzeczy tu strasznie, nie? No bo ten krem do tego, tutaj te, te trzy rzeczy zawsze leżały, ale to właśnie szminka. Czerwona? Szminka jest czerwoną farbą? Pulcher? Mam pomalować krzesło takie na dole jakieś takie do, do leżenia? Myślałem, że będę musiał target pomalować, nie wiem. Na przykład, nie wiem, inny cel, żeby on na przykład mało punktów dostał, nie wiem, żeby był słaby, wiecie, no jakieś hi, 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 ale nie trafiłeś w cel, haha, bo było obok. A, wpadłem jeszcze w pułapkę.
You always
Dobra, i co, ja mam pomalować jakieś krzesło? Halo krzesło, mogę, mogę pomalować was? To może? Nie? O! O, to można. Po co malować krzesło? I co, tym też mogę? O! Babciu, Boże! Jak możesz? Chryste Panie! I coś białego jeszcze muszę znaleźć, żeby pomalować. No weź, babciu, uspokój się, no co ty? Muszę lepiej coś białego znaleźć. Ja już nic nie widziałem na tej mapie. Co to może być jeszcze coś białego? No to zrobiłem przecież już. Ojej, babciu tu biegnie dalej. Babciu, no weź, no co ty?
Stay out of my house, you little brat!
Coś białego mi lepiej znajdź. Bum, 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 bum. Au, au, au. Moje uszy. Oj, halo. Gdzie jest kreda, którą widziałem kiedyś? Halo. O, tutaj to, o, to, to, to. Ale nie mogłem tego, o. Mogę podnieść. O, i to jest to faktycznie. No bo tak na początku to klikałem, to się wydawało dziwne, ale nie mogłem tego podnieść, to olałem kompletnie. O, jednak to o to chodziło, dobra, dobra, spoko, nie? Chyba wiemy wszystko już, misiaczki. Chyba już wszystko wiemy, mi się wydaje, no bo co, co mam więcej? No narysuję tutaj to kółko i co dalej? Okulary też są zrąbane. A, i wywrócić to krzesełko, dobra, i ten target stary, dobra, dobra. Okej, okej. Nara, nie macie, nie było cię tutaj. Nigdy tutaj cię nie widziałem. I tak, i chillujemy bombę generalnie, no, co mogę powiedzieć? Konia nikt nie pokona. Aż mi wypadła, wypadła mi słuchawka bez wrażenia. Nie mogę jej znaleźć teraz, bo nic nie widzę. Na szczęście miałem jeszcze jedną.
Ugh.
O!
Stupid Francis. Can't do anything right.
Ledwo widzę, ale jest okej, guys, jest okej. Babcia usiadła na tym. Aha. A on nie widział, bo miał okulary. A tam go nie ma za tym.
<laughs> Poleciała wyżej niż ja na drabinie stoję. Ale się udało, misiaczki. A, dwa odcinki zaliczyć w jednym. No tego jeszcze nie było, powiem wam. Odkąd zaczynałem Scary Teachera, tego nie było. Dwa w jednym. Specjalny gratis dla was, no. Nie musicie dziękować. Za to poświęcenie tutaj poproszę ostre, ostre lajki i komentarze, bo powiem wam, no... O, nie będzie wesoło. A na razie co wam powiem, byczki, no. Na razie co ja wam mogę powiedzieć, no. Nara.